Cześć, witam serdecznie, Kasper Midla Fansportu, z nami Rambo, cześć. No słuchaj, poznałeś już swojego rywala, tak. Wilku, jak się nie myśli.
Dokładnie tak, Wilku.
Wilku WDZ jeszcze ma jakiś ten skręt, czy to nie to?
Chyba nie, ale może być WDZ.
Nie. Pierwsze wrażenia?
Pozytywnie, fajnie, fajnie. No będzie kolejna przygoda, nie? Cieszę się, że będziemy mogli stanąć i tutaj sobie, wiesz, powalczyć.
Słuchaj, czy będą kibice twojej drużyny z Wałbrzycha? Bardzo mnie to ciekawi, bo tam ale słuchaj, super zrobili ci ten szpaler, te wszystko, naprawdę wyglądało to bardzo fajnie, ale niestety nie przyjadą, ale na pewno przed komputerami, przed telefonami będą cię wspierali.
No tak, no będą na pewno oglądać, bardzo im dziękuję za to wsparcie. To było bardzo, bardzo takie, wiesz, pozytywne i no miłe, ale no niestety za późno gdzieś tam się odezwałem do organizatorów o bilety i już nie było.
Nie było, już nie dało rady.
No już koniec, no już nie ma szans.
Aha. Czy jakiś plan na tą walkę masz? Czy to bardziej będzie, wiesz, długi pojedynek, czy od razu chcesz wjechać, że tak powiem, z automatu i zniszczyć swojego rywala w pierwszej rundzie? Czy myślisz, że chcesz go powoli karcić, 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 aż w końcu w trzeciej, w drugiej rundzie KO i decyzja wygrana twoja?
Wiesz co, tak naprawdę to można mieć plan, jak to mówi Mike Tyson, <laughs> plan się kończy, kiedy się dostaje w mordę, a to, co wyjdzie w walce, no tak naprawdę przebieg walki to nie da się zaplanować.
No właśnie.
Jak wyjdzie, tak jest, tak? Jeżeli widzisz lukę, to trafiasz, jeżeli jest szansa, to kończysz, jeżeli nie, no to musisz ciągnąć, walczyć, aż skończysz, nie? To nie ma tak, że nie wiem, przedłużasz specjalnie. Jeżeli widzisz, że możesz, to kończysz, jeżeli nie, tak samo mój przeciwnik będzie widział, że może, to kończy. A jeżeli będzie wiesz, no nie będzie widział, to trzeba będzie się bić długo, nie? No, ale
Jak ogólnie forma? Przygotowałeś się długo do tej gromdy, do tego pojedynku? Ostatnie już szlify były, nie wiem, tydzień przed, 2 tygodnie przed, czy już sobie trochę ostatni tydzień tak sfolgowałeś i już mental tylko pracował, żeby dobrze wejść w tą walkę?
miałem 3 tygodnie.
Przerwy?
Nie, 3 tygodnie na przygotowania.
A, 3 tygodnie. A to kurczę, to nie tak długo, no ale cały czas jesteś w treningu, więc...
No, równe. Znaczy, no coś tam ćwiczyłem,
No właśnie, to inaczej, nie?
tutaj miałem 3 tygodnie, przycisnąłem, no co mogłem, to zrobiłem. No co będzie, co ma być, nie?
Masz jakiegoś wymarzonego przeciwnika ze środowiska chuligańskiego, może nic taki? Orscu Corsu, zobacz, no też przyjechał z Francji, nie wiem, czy wiesz, to jest prawdopodobnie René, tak?
Tak, rozmawialiśmy.
On okej, tej drużyny, no.
Tak. Nie, nie mam. Ja tam nie wybieram, ani też nie mam nic do nikogo, więc bez znaczenia, nie?
Dobra, no to pozostaje ci życzyć powodzenia, zdrówka. Chcesz coś powiedzieć do swoich kibiców?
No zapraszam do oglądania i kibicowania.
No i powodzenia, no i żeby była dobra walka.
No i tak, no to już zrobię wszystko, żeby była dobra walka.
Dzięki śliczne, jeszcze raz piąteczka i do jutra.